Poszukajmy sensu. Witam w patchnotach czternaście kropka siedemnaście. Zobaczmy, co Riotcik nam przygotował. Usprawnienie dobierania przeciwników. Teraz obie drużyny powinny mieć podobną liczbę graczy z wymuszonymi pozycjami lub z przypisanymi rolami drugorzędnymi. Zmniejszono wartości różnicy L P pomiędzy graczami w grze. Zwiększono równowagę pomiędzy stroną czerwoną i niebieską, w szczególności na wyższych M M R. Ogólnie to miało wejść w zeszłym patchu, ale nie zdążyli tego wprowadzić i to wchodzi w tym patchu. Kara za opuszczenie gry. Odkryliśmy błąd w wykrywaniu graczy opuszczających rozgrywki, przez które niektórzy gracze nie otrzymywali należnych kar pomimo zidentyfikowania ich jako dezerterów. Pod koniec gry wpływało to na graczy, przez których dochodziło do zakończenia gier przed czasem, w wyniku czego opuszczeniu, opuszczanie rozgrywki wielu z nich nie ponosiło właściwych konsekwencji. Problem został naprawiony, teraz gdy każdy gracz oznaczony jako dezerter zostanie właściwie ukarany, ze względu na poprawkę spodziewam się około dwustu tysięcy więcej kar tygodniowo? Um, nie wiem, czy to dla śmieszka tak napisali, czy faktycznie to jest dwieście tysięcy kar po, pomijali. Wow. <laughs> Um, zmiany sprawdzania gotowości. Chcemy poświęcić uwagę procedurom stream snipingu i quiz, e, queue snipingu. Zachowania te prowadzą do nadużywania sprawdzania gotowości i zakłócania rozgrywki, dlatego wprowadziliśmy nowe kary za odrzucanie z pewności sprawdzania gotowości. Gracze nadal będą mogli okazjonalnie odrzucić grę, a nowe kary będą mieć wpływ na te osoby, które wielokrotnie odrzucają sprawdzanie gotowości w krótkim czasie. Kary rozpoczną się od blokady kolejki i będą eskalować w bany, jeśli gracze wielokrotnie przegapią sprawdzanie gotowości. Zmiany wejdą w życie na serweru N A w patchu czternaście siedemnaście, a dla pozostałych regionów w kolejnych patchach. Um, Okej, czyli zgaduję, że na N A więcej o tym piszą. Zobaczymy, jak bardzo poważne będą te bany, bo... Mm, i to... Dobra, zobaczę, jak przeczytam, jak będą wchodzić do nas. E, globalna aktualizacja ograniczeń dostępnych, dostępu do gier rankingowych. O, e, po zmianach wprowadzonych na serwerze koreańskim w patchu czternaście kropka piętnaście zauważyliśmy spadek wysyłanych zgłoszeń i wzrost e, na grę w przypadku gier z graczami, którzy mają ograniczony dostęp do gier rankingowych. Wprowadzimy te zmiany dla wszystkich regionów Riotu. E, Począwszy od patcha czternaście, gracze z ograniczonym dostępem do gier rankingowych będą mogli powrócić do rozgrywek rankingowych po odniesieniu zwycięstw w trzech meczach szybkiej gry, wyboru draftowego lub wyboru w ciemno. Okej, czyli to działa na zasadzie, że jak już możesz grać i wbijać trzydzieści poziom No nie. Nie, nie, nie. Czy to jest ta zmiana, że teraz szybciej, jakby mniej gier trzeba zagrać w kolejce? Jeszcze raz to przeczytam. Po zmianach wprowadzonych na serwerze w patchu zauważyliśmy spadek wysyłanych zgłoszeń i wzrost uh, kill participation na grę w przypadku gier z graczami, którzy mają ograniczony dostęp do gier rankingowych. Wprowadzamy te zmiany dla wszystkich regionów, począwszy od patcha, gracze z ograniczonym dostępem do gier rankingowych będą mogli powrócić do rozgrywek rankingowych po odniesieniu. Okej, tak. Czyli to jest zmniejszenie z pięciu do trzech meczy szybkiej gry lub wyboru draftowego, czyli po prostu zmniejszają karę e, do po prostu mniejszych wartości. Ok. Modyfikacja piekielnego żaru. Pojawienie się piekielnego żaru. Ok, w patchu wprowadziliśmy zmianę piekielnego żaru, który brakowało w opisie patcha. Dlatego postanowiliśmy uwzględnić ją teraz. Ka każdy żar miał na tyle niską wartość, że gracze często po prostu zupełnie ignorowali tę mechanikę. Ok, czyli po prostu jak macie ognistą duszę, to teraz żar będzie się spawnił co dwa trzy żary co dwadzieścia sekund, a każdy żar e, piekielnego żar, żaru będzie dawał zamiast zero przecinek sześć jedną jednostkę przyspieszenia umiejętności. E, uważam, że spoko. Mm, no po prostu będzie. Jakby to jest, ale to i tak nie zwiększyli częstotliwości wypadania tego. Bo mniej się tego respi. Okej, jest tego więcej, ale sumarycznie mniej więcej wyjdzie na to samo lub trochę wie więcej po prostu, bo gracze zaczną to zbierać, ale to i tak wychodzi na to samo. A oni powinni podnieść tą wartość i załóżmy zamiast czternastu sekund zrobić szesnaście, a nie dwadzieścia. O, znaczy i tak gracze po prostu będą teraz więcej tego podnosić, bo przeczytają o tym w patchu, więc to i tak wyjdzie na lepiej, ale nie, hmm, zmieniamy dla zmieniania według mnie. E, dobra, Aurora. Zmniejszenie obrażeń na Ultimate o dwadzieścia pięć na pierwszym poziomie, o pięćdziesiąt na drugim i o aż siedemdziesiąt pięć na trzecim. To są dość poważne zmiany i dość poważne nerf na Aurorę. Aurora jest, była dość silna i ona jest dość silnym czempionem, który ma właśnie kit sprowadzający się do tego, że albo ona będzie silna w, w, bardzo silna w dobrych rękach, albo będzie po prostu silna w nawet słabszych rękach. I teraz będą go, ją nerfić do momentu, w których, że tak powiem, nawet w słabszych rękach będzie Grywalna, ale słabsza. A teraz po prostu była za silna. Boże, zrobiłem taki wywód, bo chciałem powiedzieć po prostu, że e, Aurora jest typem czempiona, który e, wraz, że tak powiem, z ilością gier zagranych na niej, e, jego win rate wzrasta, ale ona jest i tak stosunkowo prostym czempionem do tego, co, że tak powiem, wprowadza. Jej ultimate jest dość potężny. I w dobrych e, rękach po prostu dobrze użyta Aurora bardzo boli i ona zależy mocno od cyferek, więc teraz jak bardzo znerfili ten ultimate'a, Aurora też się stanie znacznie słabsza przez to. I no to są dość duże nerfy, jeżeli miałbym być szczery. A w niektórych trade'ach bądź killach po prostu będzie to zauważalne. Ale zobaczymy. E, Aszka. E, podstawowe zdrowie zmniejszone o trzydzieści i to jest, e, według Riot ma e, tabelkę, w której e, kiedyś sobie policzyli, ile, że tak powiem, <laughs> zdrowia spada, o ile z danego zdrowia do danego czempiona spada winrate i chcą po prostu zmniejszyć winrate Aszki tą kosmetyczną zmianą, aczkolwiek w niektórych wypadkach faktycznie znaczącą. E, Dla mnie trzydzieści zdrowia to nawet nie jest jeden autos, więc e, w niektórych przypadkach może na późniejszych levelach faktycznie coś to zmienia, aczkolwiek Aszka i tak jest względnie squishy czempionem, więc to się odbije, ale też nie przesadzajmy. E, Większe zmiany do Caitlyn następują, ponieważ jej współczynnik prędkości zwiększa się aż o szesnaście jednostek i to po prostu na osoby na mniejszym elo będą mniej trollować z buildami, bo budują więcej attack speedu, buduje się attack damage na Caitlynce. Jakby crit i attack damage. Nie budujcie attack speedu. Poza e, cannon. E, e, no to zwiększającą range bronią, zapomniałem jak się. E, Rapid Fire Cannonem. E, czas i W to też jest znacząca zmiana, bo wymagająca skilla, ale z drugiej strony też jakby taka podstawowa. E, maksowanie W jest teraz lepsze, ponieważ o cztery sekundy na pierwszym levelu, o dwie sekundy na drugim, o jedną sekundę na trzecim, o jedną sekundę na czwartym i o dwie sekundy na piątym levelu. E, po prostu czas odnowienia jest mniejszy. Dzięki temu będzie można więcej spamować trapkami i osoby, które, że tak powiem, umieją kombosy i autosy wsadzać pomiędzy trapki, a atak, y, znaczy, no po prostu wyprowadzać odpowiednie combo na Caitlynce się ucieszą i być może nawet skill order To zaburzy. Ezreal, dwa punkty ataku. To jest niewielka zmiana, aczkolwiek w przypadku Ezreala, zwłaszcza na początkowym laning phase, o ile pamiętam, on chyba jeszcze w poprzednim patchu dostał nerfa na Q, teraz dostaje nerfa na obrażenia. Chyba że coś pomieszałem, ale teraz dostaje nerfa na obrażenia, więc będzie trochę słabszy i to jest raczej wymierzone w proplay. E, Graves, e, Q czas odnowienia skrócony na wyższych poziomach i zwiększone obrażenia. E, zwiększają obrażenia e, Gravesowi na Q i obrażenia początkowe są zwiększone o dwadzieścia na ostatnim levelu, o piętnaście na przedostatnim levelu i o y, dziesięć na... Dobra, po kolei. Na drugim levelu są zwiększone o pięć, na drugim o dziesięć, na trzecim o piętnaście i na, czwa- y, na piątym o dwadzieścia. I znowu się pomyliłem. Dodajcie po prostu jeden level. Na pierwszym się nic nie zmienia, na drugim zostają zwiększone i do piątego o dwadzieścia. Yy, Czas odnowienia jest zmniejszony na ostatnim levelu o sekundę i na przedostatnim o zero przecinek siedemdziesiąt pięć. I na poprzednim jeszcze o pół sekundy. Ok, czyli będę musiał za każdym razem przechodzić przez wszystkie liczby. Ach, Riot, uwielbiam was. W każdym razie zmniejszają cyferki odrobinę na Q, na, na wyższych levelach po prostu. Więc się po prostu wraz z maksowaniem Graves po prostu będzie mógł częściej spamować, jak i e, więcej obrażeń będzie bił, ponieważ maksymalne obrażenia też się zwiększają aż o dwadzieścia na ostatnim levelu i o pięć, dziesięć, dwadzieścia, nie, piętnaście i dwadzieścia na ostatnim levelu. Przeliczniki są takie same, więc e, ogólnie to zwiększy clear Gravesa na e, późniejszych, że tak powiem, rotacji kampów, jak i zwiększy damage w trade'ach, więc myślę, że to... I podobają mi się te zmiany, bo one nie są, że tak powiem, takie od, ra- od razu i Graves nie będzie za bardzo dominował early game'u, więc mi się podobają te zmiany. Po prostu w pewnym momencie stanie się bestią w takim mid game'ie i no po prostu wtedy należy go na tyle early game, że tak powiem, snowballować, jeżeli gracie snowballującymi czempionami, żeby on nie mógł się wyskalować, a jeżeli, cię, jeżeli gracie jakimiś e, no po prostu równie dobrze skalującymi jak Graves, to po prostu wygra ta, ta strona, która po prostu lepiej gra mapą w midgame'ie. Tak, w bardzo dużym uproszczeniu, jak coś. E, Katarina Q, zmniejszenie obrażeń i obrażenia są zmniejszone o pięć procent mocy umiejętności, jak i e, dwadzieścia punktów na ostatnim levelu. Dobra, znowu jest wyliczanka, więc tak. Na pierwszym levelu nic się nie zmienia, na drugim się zmienia o pięć punktów, na trze-, e, trzecim o dziesięć punktów, na e, czwartym o piętnaście i na... Nie, tak, na czwartym o piętnaście i na piątym o, e, dwadzieścia punktów obrażeń na Q. Czyli po prostu lekko cofają, e, buffy z poprzedniego, ale po prostu i tak wychodzi na lepiej, ale no trochę gorzej. Jakby teraz współczuję, bo Katarina dostała i nerfy na R i teraz te nerfy na Q. Myślę, że no ciutka może być znowu mniej grywalnym czempionem. A już była, że tak powiem, grywalna. Więc smuteczek dla graczy Katariny. E, Q, grzmiące shurikeny, dostaje buffa na, znaczy nerfa, przepraszam, na obrażenia i dziesięć procent mocy umiejętności zostaje zabranych. I w sumie tyle. Lekkie zmiany na Kennena, y, lekkie nerfy. W sumie dobrze, bo on w niektórych meczach potrafił zdominować i on ogólnie był, jest dość łatwym czempionem, zwłaszcza po zmianie, że ulta może korzystać z ulta podczas biegu i jakby wszystkie, że tak powiem, interakcje są bardziej smooth, więc to na tyle, że tak powiem, <laughs> zmieniło, że aż go muszą nerfić. E, Plus dodatkowo Kayn był bardzo dobrym lane bully od zawsze. Dobrze. E, Kindred, zwiększenie prędkości ataku na Q o pięć procent i na E zwiększenie obrażeń aż o dwadzieścia procent dodatkowych obrażeń i wyliczanka znowu, o, pierwszy level zostaje ten sam, drugi jest podniesiony o dziesięć, trzeci jest podniesiony o dwadzieścia, czwarty jest podniesiony aż o trzydzieści i czwarty jest podniesiony aż o czterdzieści. I czas odnowienia jest zmniejszony, y, o pół sekundy na pie-, drugim, y, poziomie, na trzecim jest zmniejszony o jedną sekundę, na, y, czwartym jest o półtorej i na piątym jest aż o dwie sekundy. Ogólnie to są duże buffy dla Kindred i skill order ulepszenia Kindred myślę, że się zmieni i będziemy teraz maksować szybciej E zamiast W. Będziemy maksować Q i E, albo E i Q w ten sposób. Albo w niekiedy, nie wiem, gracze Kindred po prostu to rozwikłają, jak coś to sprawdźcie w LoL Statistics później po jakichś dwóch, trzech dniach grania, czy coś się zmieniło, albo no po prostu sami możecie też to przeliczyć. Zostawiam to do waszej e, interpretacji. E, Q, znak złośliwości, je dostaje nerfa na pięć procent mocy umiejętności.
I tyle. I W zniekształcenie dostaje też nerfa na pięć procent mocy umiejętności. E, więc lekki nerf na LeBlanki. I okej, była dość opresyjna, więc jej się należy. Nie będzie już tak mocno one-shotowała. Ale uważam, że i tak będzie dość silna. Znaczy, tymi dwoma spellami się dość mocno spamowało, więc to się odczuje, ale myślę, że ona będzie teraz wyważona, więc faktycznie była ciutkę za mocna, teraz będzie wyważona, albo jeszcze jednego leciutkiego nerfa będzie potrzebować. E, Lissandra, jakby dla mnie jedna z większych zmian w tym pod względem tego, że bardzo mocno power level tej postaci się, zostaje zwiększ- zwiększony, ponieważ e, na, pie- na drugim levelu o pięć zostaje zwiększony damage, na trzecim levelu o dziesięć, na e, czwartym o piętnaście i na piątym levelu aż o dwadzieścia punktów. E, Q i tak się maksuje. I R, lodowy grobowiec, spowolnienie e, o dziesięć procent na pierwszy, o piętnaście procent na pierwszym levelu, o piętnaście procent na drugim levelu i na trzecim levelu zostaje bez zmian. Okej, dobra, cofam to. W patch preview chyba były większe zmiany, albo ja jakoś inaczej to zapamiętałem, bądź zinter- źle zinterpretowałem. E, Okej, okay. Takie normalne zmiany, lekkie buffy do Lissandry. Jednak nieważne. E, Pyke, pancerz zmniejszony o cztery punkty, co mi się bardzo nie podoba, bo e, właśnie Pyke, Pyke jest czempionem, który musi wysnowballować early game i to, że on miał największy, prawie największy bazowy pancerz w grze, pozwalało mu wygrywać trade level jeden. A w tym momencie w niektórych matchupach może przegrać te trade'y, przez co będzie trochę gorszy. I też ogólnie po prostu będzie dostawał więcej damage'a, co się przełoży drastycznie na win rate, uważam. I po prostu dla, dla mnie uważam, że niezasłużone e, nerfy, bo ten czempion nic nie robi później. Jeżeli nie trafi, jeżeli ten czempion po prostu nie dostanie dobrego teamku, bądź nie trafi mu się jakiś cudowny reset, to ten czempion jest po prostu useless w większości sytuacji. Więc nie wiem, czy jestem fanem tych nerfów, zważywszy, że po prostu wiem, że większość Pyke'ów jest dość średnia. Ale jak już jak natrafisz na porządnego, to inna sprawa, ale po prostu mówię o ogóle. Umiejętność bierna, zmniejszenie obrażeń na B u Rumbla. I to jest zmniejszenie O pięć, e, o jeden procent maksymalnego zdrowia, co, że tak powiem, zmniejszy jego potencjał w walce z bruiserami i tarkami. E, spoko, Rumble był za mocny i chyba już to jest któryś z patch z rzędu, w którym go nerfią, więc spoko. E, Ryze, Q zwiększone obrażeń i R skrócony czas odnowienia, to też jest zmiana, która mi się bardzo podoba, ponieważ na pierwszym poziomie dostaje pięć obrażeń, na drugim też pięć, na trzecim pięć, ok, czyli na każdym levelu dostaje pięć y, obrażeń i jego R K z y, zagięcie w przestrzeni cooldown jest zmniejszony o trzydzieści, o dwadzieścia i o dziesięć sekund. Te zmiany mi się bardzo podobają, bo dzięki temu Ryze na którymś poziomie prawdopodobnie będzie mógł y, zbić o, je, o, jeden, o jeden wave po prostu szybciej wave'a jakby zone-shotować i tak samo po prostu będzie bił więcej damage'a w wave'a. Y, Q się używa dość często, więc przyjemne, lekkie buffy y, do Ryze, znaczy z, z ultem to są y, mocne buffy, ale po prostu w dobrych rękach. I jakby jeszcze jeden raz dostał właśnie takie pięć procent obrażeń, to myślę, że Ryze by był grywalnym herosem na każdym elo. E, Sennę. Senna była zbyt mocna w tym patchu, więc ją nerfią. E, na Q zostaje zmniejszone le-, leczenie aż o dwadzieścia procent umiejętności, mocy umiejętności. I na R C tak samo dwadzieścia procent umie-, e, mocy umiejętności jest znerfione, bo po prostu była przez ten jeden patch zbyt silną enchanterką. E, Seraphine, zmniejszenie wytrzymałości tarczy i wydłużony czas odnowienia na wyższych poziomach. E, W teraz będzie sta-, miało stałe dwadzieścia dwie sekundy i wytrzymałość tarczy jest zmniejszona o pięć, dziesięć, piętnaście i dwadzieścia punktów wytrzymałości tarczy. Sylas, W skrytobójca, yy, dostaje nerfa na dziesięć procent mocy umiejętności. Yy, lekki nerf, uważam, że niezasłużony, bo Sylas wydaje mi się, że nie jest w dobrym sta-, stanie obecnie, więc uważam po prostu, że ta zmiana nie jest zasłużona. Eee, Twisted Fate, Q zwiększone obrażenia. E, tutaj e, na pierwszym, na drugim levelu Q o pięć, na trzecim o dziesięć, na czwartym o piętnaście i na piątym o dwadzieścia punktów e, obrażeń. I to jest zmiana po to, żeby Twisted Fate'a po prostu grało się częściej pod A P, żeby po prostu był grywalną opcją. Spoko, lekkie buffy, fajnie. I tutaj, jeżeli nic się nie zmieniło, to ta zmiana jest ogromna do Varusa. Q, przebijająca strzała, obrażenia maksymalne Zwiększone z piętnastu na dziewięćdziesiąt do trzystu siedemdziesięciu punktów i skalowanie z dodatkowym obrażeniem od ataku z stu dwudziestu pięciu na sto pięćdziesiąt i z stu czterdziestu pięciu na sto dziewięćdziesiąt. Riot i minimalne obrażenia nadal wynoszą dwie trzecie obrażeń maksymalnych. I Riot, jeszcze raz powtórzę, Riot parę czas, parę patchy temu zarzekał się, że nie chce widzieć Varusa pod Lethality budowanego i że Riot będzie z tym walczył. Od tego były zmiany na attack speed na Varusie. I co? I się kończy tak, że znowu mu zmieniają i znowu Lethality Varus w, po tych zmianach jest strasznie silny. Więc tutaj wszystko to, co było w poprzednich patchnotach, się zachowało. Polecam budować Lethality i polecam budować damage, ponieważ y, Varus teraz będzie bestią pod poke, tak samo jak wcześniej. I E, Grad Strzał dostaje tak samo zwiększone obrażenia z dodatkowymi obrażeniami, więc same buffy do Varusa. Okej, i aż sobie przeczytam uzasadnienie. Varus nie tkwi już w rozgrywkach profesjonalnych i pomimo ostatnich wzmocnień nadal radzi sobie za słabo. W tym patchu skupimy się na jego skalowaniu ze złotem poprzez kupowanie dodatkowych obrażeń od ataku, aby trzymał poziom do późnej fazy gry. W celu osiągnięcia tego nadal konieczne będzie wyposażenie bohatera w przedmioty z obrażeniami. Tutaj właśnie dobrze myśl mówi, że będzie trzeba na nim budować A D teraz, a nie tylko attack speed. Zdajemy sobie sprawę, że wprowadzone zmiany wzmocnią jego zestawy przedmiotów z des... O! Zdaję sobie sprawę, ale miło! Bardziej niż te kładące nacisk na efekty przy trafieniu, jednak pomiędzy nimi istnieje gigantyczna przepaść, a zestawy z destrukcją są bardzo słabe. E, możemy nieco zbliżyć je do siebie i spodziewamy się, że Varus nadal będzie kupować kilka przedmiotów z prędkością ataku. Tak będzie, co nie zmienia faktu, że zarzekaliście się, że nie chcecie Varusa pod Lethality i znowu on wraca. E, Plemienna zbroja dostaje nerfa na dwieście sztuk złota, będzie kosztowała więcej i dostaje nerfa na pięć procent prędkości ruchu i to jest e, zabójstwo dla tego przedmiotu. Po prostu w bardzo małej ilości przypadków budujesz ten przedmiot, chyba tylko na Mundo. Nie polecam, nie kupujcie, nie kupujcie go, są lepsze przedmioty na tanków, to jest głupi, za, e, głupi zakup na większości obecnych tanków. Astralny sprzeciw, e, spowolnienie dziesięć procent na i o pół sekundy. Zmniejszają spowolnienie, ok, ten item po prostu będzie e, słabszy. E, pochłonięcie życia na poziomach od e, jeden, na pierwszym do piątego poziomu e, będzie pochł-, pochłaniało, dodawało tylko jeden do dwóch z minionków, e, znaczy no po prostu przy zabójstwie. E, poziom sześć do dziesięć będzie trzy do siedem i poziom jedenaście osiemnaście od osiem do dwudziestu trzech. Ogólnie uważam, że ta runa jest martwa. To są zbyt duże nerfy.
I uważam, że nie powinno się jej kupować przy takich dużych nerfach. E, praktycznie o... E, no po prostu jest dwa razy gorsza w early game, a właśnie ją się kupowało e, po to, żeby przetrwać early game. Nie polecam. E, już w tym momencie, z racji tego, że Triumph też jest dość słabym, e, że, e, słabą runką, to myślę, że większość użytkowników się przerzuci na rozwój myśli. Jeżeli miałbym jeszcze, ale zobaczymy. E, odcięcie dostało wzmocnienie w patchu czternaście jedenaście i teraz jest ono zwracane, ponieważ odcięcie okazało się zbyt silne, co było dość oczywiste, jak aż do pięćdziesięciu maksymalnego zdrowia, to teraz będzie sześćdziesiąt maksymalnego zdrowia, tak samo jak e, pięć albo sześć patchy temu. sześć patchy temu. E, zwinne nogi, e, więc tak, odcięcie dostaje lek- potężnego e, nerfa, znaczy potężnego, no jedną szóstą obrażeń, aż e, nie, jedną piątą, tak, jedną piątą obrażeń, aż będzie mniej biło, tak statystycznie, więc no to jest dość duży nerf, ale w porównaniu do pochłonięcia życia ta runka jest raczej martwa, to i tak, i tak to będziesz budować, bo to i tak jest dobra runka, więc to polecam i tak budować, a tamto po prostu nie. I zwinne nogi, prędkość ruchu e, piętnaście sekund na jedną sekundę, Jhin jest martwy, leczenie o dwadzieścia punktów, zależnie od poziomu, jest słabsze. Ogólnie ta runka też została potężnie, jakby Jhin i czempiony, które z tego korzystają, raczej powinny się przerzucić na inne runy lub będą po prostu słabsze. Jak, nie, jak i tak muszą to budować, to po prostu te czempiony, które używały zwinnych nóg i pochłonięcia życia, będą po prostu słabsze. A, w ogóle zwinne nogi i właśnie pochłonięcie życia się brało do komba, żeby po prostu przetrwać, więc po prostu ba bardzo duża część czempionów uważam, że zostanie tym dotknięta. Clash na Aramie zaczyna się dwudziestego szóstego sierpnia, zaczyna się rejestracja i turniej się odbędzie trzydziestego pierwszego i pierwszego września. E, spoko, jak chcecie, to polecam zagrać sobie ze znajomymi e, Clash Aramowy. E, z, e, błędów nie będę, areny też nie będę czytał. Mm, Aramka też nie będę. I skórki. Wojownicza królowa Miss Fortunka. E, Okej, serii wojownicze. Ładny, ładny splash art. Nie wiem, jak będzie wyglądać w grze, zaraz to pokażę. Ładna Gwen na splash arcie, Fiora też dostojna. Uh, Ani też dostojna, znaczy nabój muszona. No i tutaj te chromy, o których była wojna w community. I teraz oto jak to się prezentuje w gierce.
Um, Okej, wygląda dobrze ta M F K. Gwen też ok, Fiora też ok. Ani trochę gorzej, ale i tak wygląda ok. Ta twarz mi uff, okropna jest. Jakby w Dolinę Niesamowitości chodzimy. E, dobrze, dziękuję za wysłuchanie mnie. To był patch e, czternaście kropka siedemnaście. Wydaje mi się, że nie powiedziałem tyle ciekawostek, ile zazwyczaj, ale po prostu e, bardziej wydałem osąd na temat zmian. Jedyne co to do runek, to po prostu e, jestem pewien, że tak powiem, tak jakby swojej opinii na, na temat danych run. Oczy, tak tylko mówię. W każdym razie dziękuję za wysłuchanie, kłaniam się nisko, e, miłego dnia, tudzież nocy, zależnie od tego, kiedy to słuchacie. Pa, pa!